Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że twoje własne myśli mogą mieć największy wpływ na twoje zdrowie? Może to brzmieć śmiało, a nawet trochę sprzecznie z intuicją, ale dokładnie tak jest. Sposób, w jaki myślisz i czujesz, ma bezpośredni wpływ na twoje samopoczucie fizyczne. Nie mówimy tutaj o czymś ezoterycznym, ale o czystej, potwierdzonej nauce. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że opanowując umysł i emocje, możesz przyciągnąć witalne zdrowie, manifestować uzdrowienie i transformować swoją rzeczywistość. Prawo przyciągania to nie tylko kwestia osiągania finansowych celów czy znalezienia miłości, ale także tego, jak dosłownie możesz wykorzystać swój umysł do uzdrawiania swojego ciała. A gdybym powiedział, że klucz do zdrowia, o jakim zawsze marzyłeś, jest już tam, w twojej głowie? Brzmi jak magia, ale jest rzeczywiste. Odkryjmy razem, jak wykorzystać to potężne narzędzie, które mamy wszyscy, myśli. Stres. Małe słowo, ale niosące ogromny ciężar. Kiedy mówimy o stresie, większość ludzi od razu myśli o codziennych presjach, takich jak praca i rachunki do zapłacenia. Jednak ważne jest, aby zrozumieć, że stres manifestuje się w różny sposób w ludzkim ciele, a aby go w pełni zrozumieć, musimy podzielić go na trzy główne rodzaje: stres fizyczny, chemiczny i emocjonalny. Stres fizyczny jest być może najbardziej oczywisty, wynikający z urazów i kontuzji, jak złamanie czy skręcenie. Takie sytuacje zmuszają ciało do mobilizacji zasobów w celu regeneracji, ale gdy stres jest ciągły, regeneracja staje się wyzwaniem. Pomyśl o tym bólu w plecach, który nigdy nie znika, może być to oznaką, że twoje ciało zmaga się z czymś więcej, niż powinno. Teraz stres chemiczny jest mniej widoczny, ale nie mniej niebezpieczny. Pojawia się, gdy ciało jest narażone na toksyny, niedobory odżywcze lub zaburzenia hormonalne. Wyobraź sobie, że codziennie spożywasz przetworzoną żywność pełną konserwantów i barwników. Stopniowo te substancje gromadzą się i obciążają twój organizm. To jak próba napełnienia dziurawego wiadra, nigdy nie uda ci się utrzymać wszystkiego pod kontrolą. Stres chemiczny może być trudniejszy do zidentyfikowania, ponieważ jego skutki są stopniowe, ale z czasem mogą prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych, takich jak choroby przewlekłe. Dlatego kluczowe jest zwracanie uwagi na to, co konsumujesz i jak to wpływa na twoje ciało. I wreszcie stres emocjonalny, który, choć mniej namacalny, jest być może najbardziej wpływowy z trzech. Pojawia się z obaw, lęków i konfliktów, które często ukrywają się w głębinach umysłu. Czy kiedykolwiek odczuwałeś uczucie ucisku w klatce piersiowej na myśl o problemie? To jest stres emocjonalny, który może być wywołany przez różne czynniki, od problemów finansowych po straty osobiste. Ten rodzaj stresu może być szczególnie podstępny, ponieważ może pozostać niezauważony, podczas gdy stopniowo podważa zdrowie emocjonalne i fizyczne.
Sposób, w jaki radzimy sobie z naszymi emocjami, może być kluczowy dla zdrowego życia lub życia pełnego chorób. Wielka tajemnica polega na rozpoznaniu, że te trzy rodzaje stresu nie działają w izolacji, ale w połączeniu, jako trio, które nieustannie wyzwala równowagę twojego ciała. Gdy cierpisz na uraz fizyczny, może on wywołać kaskadę reakcji emocjonalnych i chemicznych. Podobnie, uboga dieta nie tylko pogarsza twoje zdrowie fizyczne, ale także może wpływać na twój nastrój i zdolność myślenia jasno. Wyobraź sobie linę rozciąganą z trzech różnych stron, w pewnym momencie pęknie. To dokładnie to, co dzieje się z ciałem, gdy stres się kumuluje. Aby zapobiec pęknięciu tej liny, należy przyjąć holistyczne podejście, dbając o wszystkie aspekty swojego życia. Praktycznym sposobem na rozpoczęcie redukcji skutków stresu jest praktykowanie wdzięczności. Może wydawać się to proste, ale skupiając się na pozytywnych aspektach życia, zaczynasz wprowadzać zmiany w umyśle, które następnie odzwierciedlają się w ciele. Prowadzenie dziennika wdzięczności, w którym codziennie zapisujesz trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny, może być potężnym narzędziem do przyciągania większej ilości pozytywności i tym samym zmniejszenia stresu emocjonalnego. Nie lekceważ mocy drobnych nawyków, to one w dłuższym okresie robią ogromną różnicę. Kiedy zaczynasz przyciągać pozytywne myśli, twoja umysł dostosowuje się do częstotliwości sprzyjającej zdrowiu, a to odzwierciedla się we wszystkich aspektach twojego bytu. Innym istotnym punktem jest rola oddychania. Wiele osób nie docenia wpływu, jaki poprawne oddychanie może mieć na redukcję stresu fizycznego i emocjonalnego. Głębokie, świadome oddychanie pomaga obniżyć poziom kortyzolu, hormonu stresu, w organizmie. Kiedy oddychasz płytko, twoje ciało przechodzi w stan gotowości, jakby nieustannie przygotowywało się do stawienia czoła niebezpieczeństwu. Dlatego poświęcenie kilku minut dziennie na głębokie oddychanie może być przełomowe na twojej drodze do przyciągania zdrowszego życia. Robiąc to, wysyłasz sygnały do swojego ciała, że jesteś bezpieczny, co pozwala mu na regenerację i przywrócenie równowagi. Te trzy rodzaje stresu mogą wydawać się potężnymi wrogami, ale rozumiejąc je i rozpoznając, zrobiłeś pierwszy krok do ich pokonania. Kluczem jest stworzenie rutyny, która pozwoli twojemu ciału i umysłowi efektywnie przetwarzać i eliminować stres. Podobnie jak regularne ćwiczenia wzmacniają mięśnie, praktyki takie jak medytacja, zdrowe odżywianie i dobry sen wzmacniają układ nerwowy i redukują obciążenie stresem. Jeśli poświęcisz się tym praktykom, zauważysz stopniową zmianę w tym, jak codziennie się czujesz, przyciągając więcej pokoju i równowagi do swojego życia. Wdzięczność, świadome oddychanie i dbałość o to, co konsumujesz, są fundamentami utrzymywania stresu pod kontrolą i pielęgnowania zdrowego umysłu i ciała. Ludzkie ciało to fascynująca maszyna, a w sercu tej złożoności znajduje się układ nerwowy autonomiczny, cichy dyrygent, który koordynuje funkcje życiowe bez naszej świadomości. Reguluje od rytmu serca po trawienie, wszystko automatycznie.
Jednak gdy stres nieustannie wkracza w nasze życie, ten system przechodzi w stan przeciążenia, kompromitując swoją zdolność do utrzymywania równowagi. Wyobraź sobie samochód, który nieustannie jest zmuszany do jazdy z wysoką prędkością, w końcu coś się zepsuje. Podobnie układ nerwowy autonomiczny, gdy jest wystawiony na wysokie poziomy stresu, zaczyna zawodzić w swojej głównej funkcji – utrzymywaniu homeostazy ciała. Układ nerwowy autonomiczny dzieli się na dwie główne części – układ współczulny i przywspółczulny. Pierwszy odpowiada za reakcję, walka lub ucieczka, aktywując ciało w sytuacjach zagrożenia lub stresu. Drugi, z kolei, dba o odpoczynek i trawienie, promując relaksację i regenerację. Jednak gdy stres staje się stałym elementem naszego życia, układ współczulny może pozostawać aktywowany przez długie okresy, wystawiając ciało na ciągłą czujność. To nie tylko wyczerpuje twoje zasoby, ale także utrudnia układowi przywspółczulnemu wykonywanie jego pracy naprawczej i leczniczej. W dłuższej perspektywie taka dysfunkcja może prowadzić do przewlekłych chorób oraz wypalenia fizycznego i psychicznego. Wyobraź sobie osobę, która nieustannie martwi się o kwestie finansowe, zawsze myśląc o rachunkach do zapłacenia i niepewnościach przyszłości. Ten stan zmartwienia utrzymuje układ współczulny w gotowości, bombardując ciało hormonami stresu, takimi jak kortyzol. Co się dzieje z ciałem? Przygotowuje się na atak, który nigdy nie nadchodzi, utrzymując mięśnie w napięciu, serce w stanie przyspieszonego bicia i układ trawienny na drugim planie. Zamiast leczyć i regenerować, ciało się zużywa. Dlatego kluczowe jest znalezienie sposobów na przerwanie tego cyklu, umożliwiając układowi przywspółczulnemu przejęcie kontroli i przywrócenie równowagi niezbędnej do zdrowia. Jednym z najskuteczniejszych sposobów na aktywację układu przywspółczulnego i redukcję stresu jest praktykowanie głębokiego relaksu, takiego jak medytacja i wizualizacja. Zamykając oczy i wizualizując spokojny scenariusz, jak plaża o zachodzie słońca, wysyłasz sygnały do mózgu, że jesteś bezpieczny. To z kolei aktywuje układ przywspółczulny, który zaczyna spowalniać rytm serca i rozluźniać mięśnie. Wizualizowanie życia pełnego wdzięczności i dobrostanu podczas praktykowania tych technik nie tylko uspokaja umysł, ale także tworzy wewnętrzną rzeczywistość, która z czasem manifestuje się zewnętrznie, przyciągając więcej zdrowia i dobrostanu do twojego życia. Ale co zrobić, gdy umysł jest tak rozdrażniony, że wydaje się niemożliwe się zrelaksować? W takich przypadkach praktyki, takie jak joga czy tai chi, mogą być bardzo pomocne. Te aktywności łączą delikatny ruch z kontrolowanym oddychaniem, co pomaga uspokoić układ nerwowy współczulny i aktywować przywspółczulny. Jeśli nigdy nie próbowałeś, rozważ zapisanie się na zajęcia, może to być transformujące doświadczenie. Oprócz pomocy w równoważeniu układu nerwowego, te praktyki wzmacniają również ciało, poprawiają elastyczność i zwiększają ogólne poczucie dobrostanu. Są potężnym sposobem integracji ciała i umysłu, promując zdrowie na wszystkich poziomach. Układ nerwowy autonomiczny dobrze reaguje również na to, co nazywamy mindfulness, czyli uważnością.
Praktykując mindfulness, koncentrujesz się na chwili obecnej, zostawiając z boku obawy o przeszłość czy przyszłość. Może to być tak proste, jak zwracanie uwagi na swój oddech, dźwięki wokół ciebie czy odczucia w ciele. Robiąc to, redukujesz aktywność układu współczulnego, pozwalając układowi przywspółczulnemu na wykonywanie pracy naprawczej i regeneracyjnej. Regularna praktyka mindfulness może prowadzić do znacznego obniżenia poziomu stresu i w rezultacie poprawić ogólne zdrowie. Ostatecznie, równowaga między układem nerwowym współczulnym a przywspółczulnym jest kluczowa dla utrzymania zdrowia i dobrostanu. W świecie, który stawia coraz większe wymagania, znalezienie sposobów na uspokojenie układu nerwowego jest istotne. Pamiętaj, że twoje ciało nie zostało zaprojektowane do nieustannej gotowości. Kultywując nawyki sprzyjające relaksacji, nie tylko poprawiasz swoje zdrowie fizyczne, ale także tworzysz wewnętrzne środowisko sprzyjające realizacji swoich najgłębszych pragnień. Ucząc się przyciągać spokój i harmonię, zaczynasz kształtować zdrowszą i bardziej zrównoważoną rzeczywistość. Stres emocjonalny jest niewątpliwie jednym z największych wrogów zdrowia w świecie zachodnim. To niewidzialny wróg, który pozostawia głębokie ślady zarówno w umyśle, jak i w ciele. W przeciwieństwie do stresu fizycznego czy chemicznego, stres emocjonalny może być trudniejszy do zidentyfikowania, ponieważ często ukrywa się za uczuciami gniewu, lęku i smutku. Te emocje, gdy nie są wyrażane lub zrozumiane, gromadzą się i tworzą wewnętrzne środowisko sprzyjające powstawaniu chorób. Nic dziwnego, że często słyszymy o chorobach psychosomatycznych tych, które mają swoje źródło w emocjach. Umysł i ciało są ze sobą nierozerwalnie związane, a to, co czujesz, manifestuje się w twoim ciele. Weźmy na przykład osobę, która przez lata żywi urazę. Taka osoba może zacząć doświadczać przewlekłych bólów, zaburzeń trawiennych, a nawet problemów sercowych. Wszystko to dlatego, że nierozwiązany stres emocjonalny wpływa na układ nerwowy, zaburzając równowagę ciała. Gdy jesteśmy ciągle zmartwieni lub zestresowani, ciało interpretuje to jako sygnał zagrożenia i zaczyna uwalniać hormony stresu, takie jak kortyzol i adrenalina. Te hormony, w nadmiarze, nie tylko osłabiają system odpornościowy, ale także utrudniają zdolność ciała do samoleczenia i regeneracji. Dobrą wiadomością jest to, że, podobnie jak stres emocjonalny może niszczyć, może również być zarządzany i używany jako narzędzie do osobistego rozwoju. Klucz tkwi w rozwijaniu praktyki samoobserwacji i samoopieki. Jeśli złapiesz siebie na odczuwaniu gniewu lub lęku, zapytaj siebie, dlaczego czuję się tak, jak się czuję? Często te emocje wynikają z ograniczających przekonań lub zniekształconego postrzegania rzeczywistości. Identyfikując źródło problemu, możesz zacząć pracować nad strategiami zmiany swojego stanu emocjonalnego.
Jedną z praktyk, która może pomóc, jest medytacja, która uspokaja umysł i pozwala obserwować swoje emocje bez identyfikowania się z nimi. Kolejnym potężnym narzędziem do zarządzania stresem emocjonalnym jest wdzięczność. To może wydawać się proste, ale skupiając się na dobrych rzeczach w swoim życiu, zaczynasz zmieniać częstotliwość swoich myśli, a w konsekwencji swoich emocji. Codzienna praktyka wdzięczności nie tylko łagodzi stres, ale również zwiększa poczucie dobrostanu i szczęścia. Rozpocznij dzień, pisząc 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Może to być coś małego, jak poranny kawałek ciasta, lub większe osiągnięcia, jak udany projekt w pracy. Z czasem zauważysz, że ta prosta praktyka ma głęboki wpływ na twoje zdrowie emocjonalne i fizyczne. Ponadto, ważne jest, aby pamiętać, że stres emocjonalny można również dzielić się z innymi. Nie chodzi o przerzucenie swojego stresu na innych, ale o szukanie wsparcia, gdy jest to potrzebne. Rozmowa z przyjaciółmi, rodziną lub terapeutą może pomóc złagodzić emocjonalny ciężar, który nosisz. Samo mówienie o tym, co cię martwi, może znacząco obniżyć poziom stresu. Nie lekceważ mocy wsparcia emocjonalnego, jesteśmy istotami społecznymi, a często znalezienie pocieszenia u innej osoby może być kluczem do uwolnienia się od stresu. Praktycznym przykładem, który można łatwo wdrożyć w swoim życiu, jest regularna aktywność fizyczna. Ćwiczenia takie jak spacer, bieganie czy nawet taniec mają potężny wpływ na redukcję stresu emocjonalnego. Gdy się poruszamy, nasze ciało uwalnia endorfiny, znane jako hormony szczęścia. Substancje te pomagają zneutralizować skutki stresu i przynoszą uczucie dobrostanu. Dlatego, gdy poczujesz, że stres emocjonalny zaczyna dominować, włącz wesołą muzykę i zacznij tańczyć, możesz być zaskoczony, jak bardzo to poprawi twój nastrój. Ostatecznie, stres emocjonalny jest nieuniknioną częścią życia, ale nie musi być wyrokiem na cierpienie. Ucząc się rozpoznawać oznaki stresu emocjonalnego i wdrażając strategię jego zarządzania, możesz przekształcić swoje zdrowie i życie. Pamiętaj, że twój umysł jest potężnym narzędziem, zdolnym przyciągnąć to, czego pragniesz, czy to pozytywnego, czy negatywnego. Dlatego, kultywując myśli wdzięczności, miłości i współczucia, zaczynasz tworzyć wewnętrzne środowisko, które sprzyja uzdrawianiu i dobrostanowi. Nie chodzi o unikanie stresu, ale o naukę radzenia sobie z nim w sposób, który wzmacnia, a nie osłabia. Połączenie między umysłem a ciałem jest jednym z najbardziej fascynujących, a zarazem niedocenianych aspektów zdrowia. Często skłonni jesteśmy myśleć o ciele i umyśle jako o oddzielnych bytach, ale prawda jest taka, że są one głęboko ze sobą powiązane. Kiedy myślisz o czymś, co cię martwi, twoje ciało reaguje. Serce przyspiesza, oddech staje się krótszy, a mięśnie napinają się.
To żywy dowód na to, że nasze myśli mają moc bezpośredniego wpływu na stan fizyczny naszego ciała. Jednakże, podobnie jak negatywne myśli mogą wywołać reakcje stresowe, pozytywne i skoncentrowane myśli mogą sprzyjać zdrowieniu i dobrostanowi. Joe Dispenza, jeden z głównych przedstawicieli koncepcji uzdrawiania przez umysł, twierdzi, że zmieniając nasze myśli, możemy zmieniać naszą biologię. Innymi słowy, umysł ma moc przekształcania ciała. To nie jest tylko teoria, zostało to udowodnione w badaniach naukowych i praktyce klinicznej. Wyobraź sobie, że nieustannie myślisz, że zachorujesz, w końcu twoje ciało zaczyna manifestować te objawy. Dzieje się tak, ponieważ umysł wysyła sygnały do ciała, mówiąc mu, że jest w niebezpieczeństwie, a ciało odpowiada na te sygnały. Jednakże odwrotność również jest prawdziwa, wizualizując zdrowie i dobrostan, możesz zacząć manifestować te stany w swoim ciele. Wyobraź sobie umysł jako dyrygenta wielkiej orkiestry, gdzie każdy organ, każda komórka jest muzykiem. Jeśli dyrygent jest zdezorientowany, muzyka będzie chaotyczna i niespójna, ale jeśli będzie skoncentrowany i spokojny, orkiestra zagra w doskonałej harmonii. Tak jest z ciałem. Kiedy umysł jest pełen negatywnych i chaotycznych myśli, ciało reaguje zaburzeniem i chorobą. Z drugiej strony, spokojny i skoncentrowany umysł może harmonizować ciało, promując zdrowie i dobrostan. Wizualizacja jest potężnym narzędziem w tym procesie. Wizualizując swoje ciało w doskonałym stanie zdrowia, właściwie dajesz instrukcję swojemu ciału, aby podążało w tym kierunku. Przykładem tego może być to, jak pacjenci rekonwalescencyjni po operacjach lub ciężkich chorobach. Ci, którzy utrzymują pozytywne nastawienie i wierzą w swoje uzdrowienie, mają znacznie większą szansę na szybszą regenerację niż ci, którzy pozostają pesymistyczni. To nie tylko kwestia nastawienia, ale także tego, jak umysł bezpośrednio wpływa na fizjologię ciała. Umysł, wizualizując uzdrowienie, może aktywować procesy biologiczne przyspieszające rekonwalescencję, takie jak wzmacnianie układu odpornościowego i redukcja stanu zapalnego. Dlatego nauka korzystania z umysłu na swoją korzyść może być kluczem do długotrwałego zdrowia. Kolejnym ważnym aspektem połączenia umysłu-ciało jest praktyka miłości własnej i współczucia. Często jesteśmy naszymi najcięższymi krytykami, a ta ciągła autokrytyka może mieć niszczący wpływ na nasze zdrowie. Myśli takie jak nie jestem wystarczająco dobry, czy nigdy mi się nie uda, mogą stworzyć wewnętrzne środowisko negatywności, które przejawia się w chorobach fizycznych. Zamiast tego, pielęgnowanie myśli o miłości do siebie i akceptacji może nie tylko poprawić twoje zdrowie emocjonalne, ale także wzmocnić układ odpornościowy i zwiększyć długość życia. Miłość własna jest więc nie tylko praktyką emocjonalną, ale także zdrowotną.
Praktycznym sposobem na wzmocnienie tej więzi umysł-ciało jest medytacja prowadzona. Podczas tych sesji możesz być prowadzony do wizualizacji scenariuszy uzdrowienia, wyobrażania sobie świateł uzdrawiających wchodzących w twoje ciało, a nawet prowadzenia dialogu z częściami ciała, które potrzebują uwagi. Regularna praktyka może tworzyć nowe ścieżki neuronowe, które wspierają zdrowie i dobrostan. Powtarzanie tych wizualizacji wysyła stałe sygnały do twojego ciała, mówiąc mu, że jest w stanie uzdrowienia, co może prowadzić do prawdziwych zmian fizycznych w czasie. Dlatego medytacja prowadzona nie jest tylko relaksującą aktywnością, ale potężnym narzędziem transformacji. Podsumowując, połączenie umysłu-ciało to dwukierunkowa droga. Tak samo jak ciało może wpływać na umysł, umysł ma głęboki wpływ na ciało. Ucząc się kontrolować swoje myśli i kierować je ku zdrowiu i dobrostanowi, możesz dosłownie przekształcić swoją rzeczywistość fizyczną. Nie oznacza to, że nigdy nie będziemy mieć chorób czy wyzwań, ale że mamy moc wpływania na sposób, w jaki nasze ciało reaguje na te wyzwania. Pozytywne myślenie, wizualizacja i samoopieka nie są tylko abstrakcyjnymi pojęciami, ale konkretnymi praktykami, które mogą kształtować zdrowsze i bardziej zrównoważone życie. Uzdrowienie przez myśli to potężna idea, która zdobywa coraz większą uwagę w dziedzinie zdrowia holistycznego. W istocie sugeruje ona, że nasz umysł ma zdolność wpływania na ciało w sposób, który często nie jest brany pod uwagę przez tradycyjną medycynę. Joe Dispenza, jeden z największych zwolenników tego podejścia, wierzy, że zmieniając nasze myśli i emocje, możemy zmieniać naszą biologię. To rewolucyjna perspektywa, ponieważ przenosi moc uzdrawiania w ręce samego jednostki, zamiast polegać wyłącznie na interwencjach zewnętrznych, takich jak leki czy operacje. Aby zacząć używać swoich myśli jako narzędzia uzdrowienia, kluczowe jest najpierw uwierzyć, że jest to możliwe. Prawo przyciągania uczy, że to, na czym skupiamy nasz umysł, ma tendencję do manifestowania się w naszej rzeczywistości. Dlatego, jeśli ciągle martwisz się o choroby, twoje ciało może zacząć manifestować objawy odzwierciedlające te obawy. Z drugiej strony, wizualizując zdrowie i dobrostan, wysyłasz wiadomość do swojego ciała, aby podążało w tym kierunku. Ta praktyka wizualizacji to więcej niż tylko ćwiczenie umysłowe, to proces, który może zmienić chemię ciała i promować uzdrowienie na głębokim poziomie. Przykład tego można zobaczyć w historiach ludzi, którzy pokonali poważne choroby, stosując techniki wizualizacji i medytacji. Wyobrażali sobie siebie zdrowymi, wizualizowali swoje ciała, które się uzdrawiają i z biegiem czasu wielu z nich zgłaszało znaczną poprawę w swoim stanie. To nie oznacza, że medycyna konwencjonalna powinna zostać odrzucona, ale że umysł może być potężnym uzupełnieniem leczenia medycznego. Zamiast postrzegać uzdrowienie jako coś, co pochodzi wyłącznie z zewnątrz, jak tabletka czy operacja, to podejście uczy nas, że uzdrowienie może również pochodzić z wnętrza, poprzez moc naszych myśli i emocji. Aby zastosować tę praktykę w codziennym życiu, zacznij od poświęcenia kilku minut każdego ranka na medytację i wizualizację swojego ciała w doskonałym stanie zdrowia.
Wyobraź sobie każdą komórkę funkcjonującą optymalnie, twój układ odpornościowy silny i odporny oraz całe ciało wibrujące wysoką energią. Ta praktyka, gdy jest wykonywana systematycznie, może zacząć zmieniać sposób, w jaki czujesz się fizycznie i emocjonalnie. Dodatkowo, połącz tę praktykę z pozytywnymi afirmacjami, takimi jak jestem zdrowy, moje ciało jest w trakcie uzdrawiania, przyciągam zdrowie i dobrostan. Te afirmacje, powtarzane codziennie, mogą wzmacniać wiadomość, którą wysyłasz do swojego ciała. Ważne jest także zrozumienie, że środowisko, w którym żyjemy i ludzie, z którymi się kontaktujemy, mają znaczący wpływ na nasze zdrowie. Jeśli jesteśmy ciągle otoczeni przez negatywność, czy to w postaci pesymistycznych osób, czy toksycznych środowisk, może to wpływać na nasze myśli i, w konsekwencji, na nasze zdrowie. Dlatego częścią uzdrawiania mentalnego jest tworzenie pozytywnego środowiska wokół siebie. Może to oznaczać oddalenie się od sytuacji lub osób, które wysysają twoją energię, lub po prostu przekształcenie swojego przestrzeni w miejsce, które inspiruje spokój i dobrostan. Zmiana środowiska może być tak prosta, jak dodanie roślin do swojego biura czy codzienne praktykowanie wdzięczności. Wdzięczność jest zresztą jedną z najpotężniejszych praktyk wspierających uzdrowienie przez myśli. Koncentrując się na rzeczach, za które jesteś wdzięczny, zmieniasz swoją częstotliwość mentalną z niedostatku na obfitość, z choroby na zdrowie. Ta zmiana fokusu może mieć głębokie efekty na twoją biologię. Badania pokazują, że osoby, które regularnie praktykują wdzięczność, mają niższe poziomy kortyzolu, hormonu stresu oraz silniejszy układ odpornościowy. Dlatego codzienne praktykowanie wdzięczności nie tylko poprawia stan umysłu, ale także wzmacnia zdrowie fizyczne. Ostatecznie, uzdrowienie przez myśli to praktyka, która wymaga poświęcenia i wiary w proces. Nie jest to coś, co dzieje się z dnia na dzień, ale codzienne zobowiązanie do troszczenia się o swój umysł w taki sam sposób, w jaki troszczyłbyś się o swoje ciało. Robiąc to, zaczynasz tworzyć nową rzeczywistość dla siebie, gdzie zdrowie i dobrostan są normą, a nie wyjątkiem. Pamiętaj, że każda myśl, którą masz, jest okazją do kształtowania swojego ciała i życia. Dlatego wybieraj myśli, które przyciągają zdrowie, manifestują uzdrowienie i prowadzą do życia z większą wdzięcznością i radością. Podczas tej podróży odkrywania mocy myśli w promowaniu zdrowia, znalazłeś cenne narzędzia, które mogą odmienić twoje życie. Teraz pytanie brzmi, czy jesteś gotów zastosować tę wiedzę w praktyce? Wyobraź sobie, że budzisz się każdego dnia, wiedząc, że masz moc przyciągania zdrowia i dobrostanu do swojego życia tylko dzięki sile swojego umysłu. To nie wymaga dużych inwestycji, tylko zaangażowania wobec samego siebie.
Więc dlaczego nie zacząć teraz? Zacznij od małych kroków, może od codziennej praktyki wizualizacji lub wdzięczności i zobacz, jak może to wpłynąć na twoje życie. Czy naprawdę żyjesz w pełni swojego potencjału? Czy nadszedł czas, aby przestać akceptować mniej, niż zasługujesz i zacząć tworzyć życie, o jakim zawsze marzyłeś? Jeśli wierzysz, że możesz zmienić swoją rzeczywistość, że możesz manifestować zdrowie i pomyślność, to na co jeszcze czekasz, aby działać? Zostaw komentarz poniżej z słowem transformacja, aby zaznaczyć, że jesteś gotów na tę zmianę. Nie zapomnij subskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby nadal uczyć się, jak używać mocy swojego umysłu do poprawy swojego życia. Razem ruszmy w tę podróż odkrywania siebie i transformacji.